Cześć, witam wszystkich, to jest Geekblog, a to jest OnePlus dwa. Two to, jak sugeruje nazwa, drugi smartfon chińskiego startupu OnePlus. Model One podbił serca fanów Androida świetną baterią, wykonaniem i wydajnością, a szczególnie ceną, która zapewniła mu miano zabójcy flagowców. Pytanie, ile z tego udało się odziedziczyć następcy? Co do wykonania nie ma najmniejszych wątpliwości, że otrzymaliśmy to, na co czekaliśmy. Smartfon jest wykonany świetnie i prezentuje się niezwykle elegancko. Aluminiowa, przydymiona ramka jest bardzo solidna, a przyciski idealnie spasowane. Nic nie trzeszczy, nic nie odstaje, przeszkadza jedynie dość duża waga i bardzo nieprzyjemna głośna wibracja, ale do tego można przywyknąć. Two korzysta z tylko jednego głośnika mono, chociaż jest on bardzo głośny i niezwykle czysty. Na lewej krawędzi znajduje się nietypowy dla Androida przełącznik trybu powiadomień i dzięki niemu możemy szybko przełączać się między trybem standardowym, trybem powiadomień priorytetowych lub całkowicie wyciszyć powiadomienia. Jedna z większych nowości to U S B w standardzie C, a więc z dwustronną wtyczką. Ten nowy standard sprawia, że wszystkie nasze kable U S B stają się bezużyteczne, dlatego warto zainwestować kilka złotych w awaryjną przejściówkę. I szkoda, że technicznie to nadal złącze U S B dwa, a nie dużo szybsze trzy, ale wygoda tego rozwiązania jest niewątpliwa, zwłaszcza że dodawany przez OnePlus w zestawie kabel jest odwracalny z obu stron. Od razu pokochałem za to tył tego smartfona. Faktura tylnej klapki przypomina drobniutki papier ścierny i chociaż brudzi się straszliwie i trudno się ją czyści, jest bardzo przyjemna w dotyku i zapewnia pewny chwyt. Można ją też zdjąć, ale nie po to, by dostać się do baterii, ta jest niewymienna, a jedynie po to, by zastąpić ją jedną z oficjalnie dostępnych alternatyw, na przykład wersją drewnianą lub imitującą Kevlar. Dzięki zdejmowanej klapce zyskujemy też dużo łatwiejszy dostęp do tacki na dwie karty SIM bez bawienia się z igłami, za to duży plus. OnePlus zdecydowało się nie szaleć z pikselami i wykorzystało ekran o rozsądnej rozdzielczości Full H D, co uważam za ogromną zaletę. Obrazy są wystarczająco ostre, a nadmiar pikseli nie wpływa niekorzystnie na wydajność i baterię. Kolory są trochę przytłumione, jak to na panelach L C D, za to bardzo fajną funkcją jest możliwość systemowego zbalansowania wyświetlacza. Paletę kolorów możemy w niewielkim, ale wyraźnym zakresie przesuwać między cieplejszą żółcią i zimniejszym błękitem. Pod ekranem znajdziemy trzy przyciski dotykowe, czyli takie, które nie klikają się, wystarczy je musnąć, by uruchomić, z czego środkowy ukrywa także jedną z najważniejszych nowości – czytnik linii papilarnych. Ten niestety trochę rozczarowuje, na pewno nie działa tak szybko jak testowane przeze mnie ostatnio Samsungi z rodziny S sześć, nie jest też tak dokładny. To znaczy, gdy ręcznie uruchomimy ekran, odczyta poprawnie dziewięć na dziesięć dotknięć, ale teoretycznie tu umożliwia uruchomienie i odblokowanie ekranu jednym dotknięciem przycisku Home i niestety to sprawdza się już w góra siedemdziesięciu procentach przypadków, przez co zamiast przyspieszać całą operację, często frustruje.
Szkoda też, że OnePlus nie zezwala na korzystanie z czytnika twórcom niezależnych aplikacji, przez co służy on jedynie do odblokowywania ekranu. Pierwsi użytkownicy skarżyli się też na problemy z uziemieniem urządzenia, co sprawiało, że smartfon obsługiwany jedną dłonią i trzymany w drugiej nie reagował na dotknięcia przycisków. Tu mogę uspokoić, ten problem już nie występuje.
Ogólnie jednak OnePlus dwa to sprzętowo kawał całkiem dobrej roboty, dlatego tym bardziej bolą wszelkie braki. Zabrakło na przykład szybkiego ładowania, bo bateria jest wystarczająco duża, anteny N F C, bo nikt z tego nie korzysta i slotu na kartę pamięci, bo wersja sześćdziesiąt cztery gigabajty jest wystarczająco tania. I chociaż to wszystko prawda, to mocno kontrastuje to z hasłem zabójca flagowców, zwłaszcza w czasach, gdy większość z tych funkcji mają nawet urządzenia z naprawdę niskiej półki.
Gdy OnePlus ogłosiło, że model Two napędza Snapdragon osiemset dziesięć, wśród fanów wywołało to niemały stres, ponieważ układ ten, słynący z bardzo dużej wydajności, znany jest też z poważnych problemów z przegrzewaniem. OnePlus twierdzi, że w Two zastosowano wersję dwa jeden procesora i faktycznie się on nie przegrzewa, tylko że z innych powodów. Po pierwsze, OnePlus zastosowało tutaj underclocking, czyli procesor pracuje z maksymalnym taktowaniem jeden i sześć dziesiątych gigaherca. Po drugie, procesor korzysta z maksymalnej mocy tylko w naprawdę wyjątkowych sytuacjach, przez większość czasu angażując maksymalnie sześć rdzeni. Mało tego, chociaż specyfikacja nigdzie o tym nie wspomina, gdy stan baterii spada poniżej dwudziestu procent, system całkowicie odcina cztery najmocniejsze rdzenie.
Ale jak wydajność wygląda w praktyce? Najkrócej rzecz mówiąc, zadowalająco, ale bardzo, bardzo nierówno. I to nie z powodu czarów procesora, bo najwyższy już czas pomówić o największej wadzie OnePlus dwa, czyli o systemie.
OnePlus długo współpracowało z Cyanogenem, twórcą jednej z najbardziej cenionych nieoficjalnych wersji Androida. Niestety firmy się poróżniły i dla Two OnePlus musiało już przygotować oprogramowanie własnymi siłami. I ten brak doświadczenia i pośpiech widać na każdym kroku. Mamy tu więc gesty na wyłączonym ekranie do uruchamiania latarki czy aparatu, a przyciskom możemy nadawać dodatkowe funkcje, na przykład przytrzymanie wstecz może przenosić do poprzedniej aplikacji, a dwukrotne dotknięcie Home uruchomi aparat. Możemy też przełączyć się na przyciski ekranowe i skorzystać ze świetnego systemowego equalizera, a nawet zarządzać uprawnieniami aplikacji, co normalnie wprowadza dopiero Android sześć zero. Ale co z tego, skoro system jest bardzo niezoptymalizowany i pełen błędów? Urządzenie o specyfikacji jak z filmu science fiction potrafi klatkować podczas prostego przewijania list, chociaż w grach utrzymuje sześćdziesiąt klatek na sekundę bez najmniejszej zadyszki. OxygenOS to także błędy. Jeśli na przykład korzystamy z sieci Wi-Fi rozgłaszanej na pięciu gigahercach, należy pamiętać, by włączyć Bluetooth, bo inaczej połączenie będzie zrywane co kilka sekund. Oczywiście wszystkie te problemy można rozwiązać aktualizacjami, które OnePlus sumiennie wydaje co dwa trzy tygodnie. Pytanie tylko, czy chcemy dać firmie taki kolejny kredyt zaufania. Również aparat cierpi przez soft. Zdjęcia są poprawne, chociaż nie wybrałbym tego urządzenia do fotografowania po zmroku. Wtedy szczególnie słabo sprawdza się przedni aparat. Ale prawdziwy koszmar to aplikacja aparatu. Wykonanie fotografii zajmuje bardzo dużo czasu, a że systemowa aplikacja trochę oszukuje, sugerując, że zdjęcie jest zrobione błyskawicznie, mam w swojej kolekcji sporo poruszonych fotografii lub takich, na których nie widać celu, a moje nogi. Używając Two po prostu trzeba się przyzwyczaić, że obiektyw należy kierować na cel trochę dłużej.
Dla kontrastu należy pochwalić to, że OnePlus dwa korzysta z optycznej stabilizacji obrazu i widać to dość wyraźnie, szczególnie na filmach, które smartfon może nagrywać w rozdzielczości cztery K. Czas na ocenę. Za wygląd Two otrzymuje ode mnie max punktów, bo to jeden z najładniejszych smartfonów, jakie ostatnio widziałem. Wykonanie poleciało głównie za brak N F C i szybkiego ładowania. Niestety nie mogę też oszczędzić softu i wydajności. Stosunek ceny do jakości tu jest jednak bardzo korzystny. tysiąc siedemset złotych za najlepszą wersję, a bateria była miłą odmianą po długim używaniu Samsungów. W ciągu dnia spokojnie przekraczałem cztery godziny pracy na ekranie. Mało punktów za bo tak to zasługa systemu zaproszeń. OnePlus dwa nie można kupić od tak, należy poczekać na zaproszenie lub dostać je od innego posiadacza smartfona, a także wina tego, że podejście OnePlus do fanów zmieniło się ostatnio na gorsze, bo firma zamiast traktować ich jak partnerów, zaczyna, jak najwięksi branży, posługiwać się marketingową papką.
Największy jednak problem OnePlus dwa to to, że po prostu bardzo go polubiłem, głównie ze względu na wygląd, budowę i zadowalającą wydajność w grach, chociaż błędy i niedoróbki systemu mocno irytują. Żałuję też, że OnePlus nie dba już o fanów modowania tak jak w czasach modelu One. A co ty myślisz o tym urządzeniu? Czy OnePlus dwa to, tak jak poprzednik, naprawdę zabójca flagowców? Czy znasz może jakieś inne, ciekawsze alternatywy? Daj znać w komentarzu, a jeśli ten film Ci się podobał, nie zapomnij o łapce w górę i subskrypcji, by nie przegapić innych materiałów takich jak ten. Na dziś to tyle i do następnego razu. Cześć!